Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska z motywami przewodnimi na miesiąc czerwiec. Piękne słońce, lato sprzyja przygodzie i sprzyja również jako czas na refleksję. Gdy jesteśmy na urlopie, gdy możemy odpocząć, gdy jesteśmy na łonie przyrody. I w czerwcu mamy bardzo ciekawe, różnorodne energie, które się będą przewijać i myślę, że to odzwierciedla w pewnym sensie właśnie naturę czerwca, czyli jeszcze z jednej strony jesteśmy jedną nogą w szkole czy w pracy, a równocześnie drugą nogą już jesteśmy gdzieś poza domem <clears throat> i gdzieś szukamy nowych przygód. I stąd ta różnorodność energetyczna jest tutaj, że tak powiem, ciekawą synchronizacją. Dotyczyć nas będą w czerwcu takie energie jak dar wszechstronności, klucza 16, dar przygody, klucza 35, dar synergii, klucza 45, dar rozróżniania, klucza 12, magnetyzmu, klucza 15 i umiaru, klucza 52. I te klucze łączą się w bardzo ciekawe połączenia, tak zwane pierścienie kodonów. I tak 16 i 45 dotyczą jakości dostatku, czym jest dostatek. I tutaj możemy jak gdyby zastanowić się na początku miesiąca. <clears throat> Klucz 16 to już tak zupełnie, zupełnie początek, bo potem już wchodzimy zaraz w 35, ale warto o nim wspomnieć, dlatego że właśnie łączy się w pierścienie kodonów z kluczem 45 i oba te klucze mówią o jakości dostatku, o tym, co nas wzbogaca w życiu, również na poziomie biznesowym, finansowym, poczucia w ogóle dostatku. I tutaj z jednej strony mamy cień obojętności, który nas od tego strumienia dostatku odciąga, i strumień dominacji, który nas też odciąga. Dlaczego nas odciąga? Czasami może nam się wydawać, że ci, którzy osiągają sukcesy, ludzie biznesu, w pewnym sensie są to osoby dominujące, które wymuszają pewne energie i dlatego dochodzą do sukcesu. I w pewnym sensie cień niekoniecznie nas od sukcesu materialnego odciąga. Bardzo często osoby w cieniu mogą mieć, że tak powiem, na planie materialnym bardzo dobre warunki. Niemniej jednak dostatek jest tym dużo większym i klucze genowe o tym mówią, że to jest służba dla całości. I w momencie, kiedy wchodzi energia dominacji, narzuca innym swoją wolę. I tutaj mamy dar synergii. Idealny klucz na rozważania, jak powinien wyglądać zdrowy biznes. Także osoby z 45. kluczem mogą odczuwać to bardzo silnie w swoim życiu, kiedy się poddają dominacji, kiedy dominują, a kiedy pozwalają na wyrównaną energię, na ujęcie wszystkich w całości, do czego 45. klucz nas zachęca. To jest jak gdyby taki archetyp idealnej firmy, w którym wszyscy, którzy pracują, od stanowisk wysokich po osoby, które po prostu pomagają, żeby było pięknie, czysto i żeby wszyscy byli najedzeni i mieli i zadbani, tak? I wszyscy w takiej firmie czują się dobrze i na miejscu. Być może możemy stwierdzić, że nie ma takich firm dużo, ale już one istnieją. One już są. I naszym zadaniem jest takie firmy tworzyć. Także dla wszystkich zainteresowanych biznesem zachęcam serdecznie do tego, by zajrzeć do jakości klucza 45. Później mamy zupełnie inną energię. Mamy energię pierścienia cudów i tutaj mamy przygodę, dar przygody. Przepiękna energia, która nas napędza do tego, żeby odkrywać nowe rzeczy, do tego, żeby gdzieś podążać za czymś nowym, za czymś ekscytującym. W cieniu jest to głód, czyli ciągle niezaspokojona energia. Chcielibyśmy być może gdzieś pojechać i popodróżować, ale tego nie robimy, czyli tłumimy tą energię, albo właśnie podążamy za tym, ciągle gdzieś wyjeżdżamy, ale ciągle jesteśmy głodni, ciągle jest nie tak tam, gdzie jesteśmy. Czyli jest to w pewnym sensie taka energia, która ucieka od tego, co jest i gdzieś chce czegoś nowego, ciągle głodna. Tymczasem w darze chce nas ta energia zachęcić do tego, żeby jak najbardziej podążać za przygodą serca, jak najbardziej podążać za marzeniami o przygodach, ale równocześnie zachować w pewnym sensie taki równowagę, tak? W tym, żeby zauważać, kiedy głód jest motywacją, a kiedy otwartość serca nas motywuje do podążania za duchem przygody. Mamy również klucz 12, który należy do pierścienia sekretów. I tutaj mamy dar rozróżniania, rozróżniania jakości, co się kryje za ludzkimi słowami, za ich przekazem, za ich sztuką. Klucz 12 często się łączy ze sztuką, z pewnego rodzaju krytyką tego, co jest dobre, tego, co nie jest, to, co niesie ze sobą jakość, a co nie. W cieniu jest to próżność, jest to snobizm, poczucie, że jesteśmy lepsi od innych. Także warto tu się zatrzymać, jaka jest jakość naszych intencji i im czystsze są te intencje, tym bardziej przejawiamy w naszym życiu. Klucz 12. Kolejnym kluczem, bardzo pięknym, który przypada zawsze na przesilenie letnie. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że daty poszczególnego wejścia tranzytów kluczy mogą się zmieniać z roku na rok. Niemniej jednak pewne rzeczy zostają jak gdyby w równowadze i mogą się zmieniać linie, na którą dokładnie przypadnie konkretna data. Niemniej jednak klucz 15 razem ze swoim partnerem programującym kluczem 10, jak i równoważnią dnia i nocy jesienną i wiosenną, są, że tak powiem, w pewnym sensie stałe, możemy powiedzieć. I tutaj mamy do czynienia z energią magnetyzmu i jak gdyby z takim przestrzenią, w której ciągle się rozwijamy, w której ciągle kwitniemy, w której ciągle przyciągamy do siebie to, co najlepsze. W cieniu jest to poczucie znudzenia, poczucie jednostajności, monotonii. I warto zwrócić uwagę na to, czy pozwalamy, żeby pewne rzeczy, które nam służą, do nas przychodziły. Czy mamy otwarte serce na tyle, by stało się ono magnesem, żeby nas ono prowadziło. Tego nas uczy klucz 15. I razem z kluczem 52 należą do klucza poszukiwań, czyli osoby, które mają ten klucz, te klucze, mogą odczuwać potrzebę głębszych poszukiwań w sobie, głęboko i odnajdywania tych takich podstawowych prawd. W pewnym sensie wszystkie klucze nas tego uczą.
Niemniej jednak, jak się można na takim głębokim poziomie przyjrzeć kluczom genowym, wówczas zauważamy te połączenia w pierścienie, którymi są powiązane aminokwasy i części ciała. Także to jest w ogóle cała ciekawa, jak gdyby gałąź kluczy genowych, które pokazują nam wglądy w bardzo ciekawe przestrzenie. Ale tutaj warto zwrócić uwagę, że klucz 52 i 15, a 52 zamyka miesiąc czerwiec, należą do pierścienia poszukiwań i z jednej strony mamy właśnie dar magnetyzmu klucza 15, a z drugiej strony mamy dar umiaru klucza 52. 52 klucz jest niezmiernie istotnym dla zachowania zdrowia, równowagi na wszystkich poziomach życia. W cieniu mówi o stresie. Wiemy, jak popularnym tematem jest stres, ile przynosi szkód, a z drugiej strony jak wielu ludzi jest pod jego wpływem i nie umie sobie znaleźć, jak gdyby uwolnić się od napięć, które niesie ze sobą stres. Klucz 52 uczy nas umiaru, czyli uczy nas w pewnym sensie równowagi, uczy nas tego, że ani za dużo, ani za mało. Znajdź ten punkt, w którym potrafisz jak gdyby wyznaczać granice, powiedzieć tak, powiedzieć nie, w której potrafi się zatrzymać, bo klucz 52 w najwyższej wibracji Siddhi mówi o bezruchu. Czyli w pewnym sensie zachęca nas ta energia do tego, żeby zamiast napędzać się stresem, pozwolić sobie na częstsze zatrzymanie i na wyczucie, co jest ważne, a co nie jest ważne i zachowanie umiaru we wszystkim. Tutaj odnosić się może to do ogromnej ilości różnych dziedzin w życiu, od jedzenia poprzez ruch, poprzez pracę versus czas spędzany w domu z rodziną i tak dalej, i tak dalej. Także zachęcam Was serdecznie do zapoznania się z wszystkimi kluczami, które przypadają na dany miesiąc. Możecie je poszczególne znaleźć w kontemplacjach podróżnika, osobnych wideo poświęconych każdemu z kluczy. A tutaj, że tak powiem, podsumowując, chciałabym jak gdyby pokazać drogę od cienia do Siddhi. Czyli na ten miesiąc jesteśmy zachęcani, by skupić swoją uwagę na tym, co najpiękniejsze w kluczach genowych. Z punktu widzenia klucza 16 to mistrzostwo, to ciągłe rozwijanie się w wielu dziedzinach, aż dojdziemy do poczucia mistrzostwa, zadowolenia, satysfakcji w tym, co robimy i budowania swojej wiedzy, rozszerzania swoich umiejętności. Klucz 35 uczy nas o bezgraniczności, o tym, że przygoda nie zna granic, tak? Że nasze serce i otwarcie naszego serca nie zna granic. 45. klucz, który mówił o darze synergii i o tej idealnej firmie, zachęca nas do komunii, czyli tu jest słowo komunia rozumiane jako jedność. Jedność wszystkiego ze wszystkim. Bardzo piękna energia. Kluczom genowym i zespołom, które, tak jak Gene Keys Polska, dzieli się kluczami genowymi, słowo synergia jest niezmiernie bliskie. Pojęcie współpracy między wszystkimi członkami zespołów. W kluczu 12 mówimy o czystości, czystości serca. W kluczu 15 mówimy o kwitnieniu, rozkwitaniu, o tym, że jesteśmy wieczną łąką, na której kwiaty kwitną niemalże przez cały rok. I klucz 52, który nas zachęca do bezruchu. Czyli to w te wakacyjne dni, dla tych, którzy mają wakacje, zapraszam Was do tego, by zatrzymać się, znaleźć przestrzeń na oddech, by nie pędzić, by nie być podsycany głodem przygody, tylko żyć tą przygodą i odkrywać nowe rzeczy. A dla tych, którzy zostają jeszcze w domu, zachowajmy umiar, dobre relacje w naszych firmach na zasadzie synergii, a nie hierarchii. Przyciągajmy to, co dla nas najlepsze i ciągle rozwijajmy swoje umiejętności. Także serdecznie Was pozdrawiam, życząc bardzo pięknego lata i do zobaczenia następnym razem.